Wymiar Trójmorza, czyli infrastrukturę cyfryzacyjną. To najtrudniej się tłumaczy, bo jest najbardziej rozległa. Chodzi generalnie o cyfryzacyjną obsługę rozmaitych gałęzi gospodarczych, od badania rynku poprzez na przykład monitorowanie sytuacji hydrograficznej w rejonie Karpat, czyli działanie przeciwpowodziowe, posterowanie ruchem kolejowym czy lotniczym, czy całą tą infrastrukturą energetyczną, bo tu jeszcze dodajmy, że to też dzięki połączeniom trójmorskim Polska dokonała połączenia sieci energetycznej z Litwą, a tym samym wyjęliśmy państwa bałtyckie z obszaru energetyki postsowieckiej, co w tym roku było silnie reklamowane, ale to jest właśnie zasługa tego pomysłu polskiego i współpracy z Bałtami. Potencjalnie teraz po wybuchu Wielkiej Wojny na Ukrainie, po przystąpieniu Grecji, która bardzo żywo jest zainteresowana wymiarem bezpieczeństwa, myślę, że otwiera się, gdyby była taka wola polityczna, ale niestety myślę, że w Polsce jej już nie będzie, otwiera się potencjał współpracy ze Skandynawami w zakresie przemysłu zbrojeniowego. To są państwa o wysokiej technologii wojskowej, standardyzacja uzbrojenia. Mówiłem o tym przy okazji zakupów w Stanach Zjednoczonych, ale przecież nie wszystkie systemy są i będą kupowane w Stanach. Część, jak największą oby, powinniśmy produkować sami w Polsce, a inne sprowadzać czy produkować we współpracy z tymi państwami, które same odczuwają tak silne zagrożenie rosyjskie i tak wyraźnie zademonstrowały to w trakcie agresji rosyjskiej wielkoskalowej na Ukrainę, że się nie ulękły, że dostarczały tych systemów uzbrojeniowych Ukraińcom do walki z Rosją bez żadnych ograniczeń politycznych, czyli nie tak jak Niemcy i nawet nie tak jak Amerykanie. I to są właśnie państwa skandynawskie. Tam ryzyko, że w razie gdyby Polska padła ofiarą agresji, to odmówią nam czegoś, bo będą się bali eskalacji wojny, moim zdaniem nie istnieje, w każdym razie nic na to nie wskazuje. Takiej polityki te państwa dotąd nie prowadziły, w odróżnieniu od Niemiec czy Francji, czy nawet Stanów Zjednoczonych za Bidena. Teraz mamy za Trumpa jeszcze bardziej złożoną sytuację z racji prób wygaszenia tego konfliktu, moim zdaniem zupełnie skazanych na niepowodzenie, no ale rzecz jest w toku.
Ale gdybym, panie profesorze, tak w dwóch zdaniach powiedział, Trójmorze to zwiększenie potencjału gospodarczego tego rejonu świata, to zwiększenie bezpieczeństwa energetycznego, to zwiększenie możliwości przemieszczania się, czyli te elementy, które są związane z bezpieczeństwem państwa, z jego rozwojem, a również możliwościami co za tym idzie wydatkowania większych pieniędzy na uzbrojenie, czyli
Tak, i oczywiście logistyka drogi i żelazne, i kołowe, i lotniska, i szlaki wodne, i wiadukty, i mosty, i tak dalej. To wszystko ma znaczenie dla tak zwanej mobilności wojskowej, czyli tempa przemieszczania wojsk i ich zaopatrywania. Ten wymiar Trójmorza ma zatem także wymiar bezpieczeństwa. Bardzo silnie na to i bardzo otwarcie w tej chwili wskazują Grecy, których muszę pochwalić jako ten kraj, który wbrew złej prasie, bo z badań, które prowadziliśmy w zespole Polskiej Akademii Nauk, wynika, że jest najbardziej świadomy celów własnych i celów Trójmorza i najlepiej wie, czego chce, kiedy, na jakim kierunku i po co. To jest bardzo istotny partner do wykorzystania, o ile oczywiście rząd polski miałby wolę polityczną skorzystania z tej możliwości współpracy, na co się nie zanosi.
tak, pan profesor powiedział o interesach amerykańskich. Ja od dawna mówiłem, to znaczy taką teorię przedkładałem, że jeśli będzie zróżnicowanie kapitału w Polsce, czyli większy kapitał ze strony Amerykanów wpłynie do Polski, bo niestety Niemcy opanowali nasz rynek tutaj krajowy, to nasze bezpieczeństwo się zwiększy i to może doprowadzić właśnie do zwiększenia liczby wojsk amerykańskich w Polsce. To częściowo się stało oczywiście, ale teraz popatrzmy na to, co się dzieje, bo jeśli spojrzymy na tą chęć wypychania Niemiec z Polski, z Europy i wpychania nas w zakupy uzbrojenia, którego może nie być, bo przecież jeśli Niemcy chcą wypychać Amerykanów, jeśli chodzi o rynek zbrojeniowy, no to oni co mogą nam zaoferować? Tak naprawdę chyba niewiele, bo przez lata nie są w stanie wyprodukować tego, co Amerykanie mogą dać nam w rok, prawda?
Oczywiście, że nikt nie jest w stanie zastąpić Stanów Zjednoczonych. Niemcy to zresztą usiłują uczynić pod płaszczem Unii Europejskiej, a tu doświadczenie wskazuje raczej na konieczność pesymizmu. Przypomnę, że deklaracje unijne, jakkolwiek byłyby konkretne i szumnie ogłaszane, nie są niczym nowym. Independent European Armament Group powstała w latach 70., czyli niezależna grupa zbrojeniowa europejska, przekształcona później w Western European Armament Group, a później w Europejską Agencję Zbrojeń. I nic szczególnego z tego tytułu w zakresie przyrostu zdolności wytwarzania materiałów wojennych i broni się nie stało. Mieliśmy liczne deklaracje w zakresie zdolności wojskowych Unii Europejskiej, poczynając od 1992 roku, od deklaracji petersberskiej z czerwca 1992 roku o wyznaczeniu tak zwanych zadań petersberskich dla przyszłych europejskich sił zbrojnych.
Później mieliśmy Europejską Tożsamość Bezpieczeństwa i Obrony z 1994 roku z koncepcją oparcia jej na tak zwanych Combined Joint Task Forces, czyli na połączonych wspólnych siłach zadaniowych wypożyczanych niejako od NATO, bo innych sił nie ma. Później zarzucono to i ogłoszono Europejską Politykę Bezpieczeństwa i Obrony w 1999 roku na szczycie w Kolonii, szczycie Unii Europejskiej. To wszystko było poprzedzone deklaracją z Saint-Malo, francusko-brytyjską, dwóch największych ówczesnych militarnych potęg Unii Europejskiej, więc przypomnijmy, że dzisiaj Brytyjczycy są poza Unią. Mieliśmy przyjętą w grudniu 1999 roku deklarację Helsinki Headline Goal, czyli cel operacyjny helsiński do roku 2003. Na mocy tej deklaracji, jakże precyzyjnej, miało powstać 60-tysięczne europejskie siły ekspedycyjne z komponentem morskim, lotniczym, kosmicznym i lądowym, zdolne do operowania nie krócej niż jeden rok, zdolne do użycia w tempie nie dłuższym niż 2 miesiące od decyzji o ich aktywowaniu. Powstały i Eurokorpus, i Euromafor, i Eurofor jeszcze w latach 90. Siły podporządkowane, tak zwane Double Subordination Forces, czyli podwójnego podporządkowania NATO i Unii Europejskiej, czy wcześniej Unii Zachodnioeuropejskiej. Mieliśmy po fiasku celu helsińskiego, kiedy się okazało, że on jest niewykonalny, w roku 2003 przyjęto cel operacyjny 2010, do 2010 roku miano zbudować 13 europejskich grup bojowych, po 1500 żołnierzy każda. Skończyło się na dwóch grupach w dobrym półroczu, a w złym jest wakat i wtedy jest jedna grupa, czyli 1500 żołnierzy albo 3000 żołnierzy. Zbudowano centrum satelitarne Unii Europejskiej, wcześniej Unii Zachodnioeuropejskiej w Torrejón pod Madrytem, które kupowało zdjęcia satelitarne od Rosji, żeby się uniezależnić od Stanów Zjednoczonych. Nie o taką niezależność i potęgę europejską nam przecież chodzi. Satelity francuskie wynoszone były na orbitę okołoziemską przy pomocy rakiet rosyjskich Roskosmosu jeszcze 10 lutego 2022 roku, 14 dni przed zmasowaną inwazją. Myślę, że to dostatecznie wiele argumentów. No dodajmy jeszcze, że w 2011 roku dwie największe europejskie armie, francuska i brytyjska, dokonały operacji przeciwko podzielonej wojną domową armii libijskiej i po paru tygodniach musiały prosić Amerykanów o wsparcie, bo im zabrakło amunicji. Nie ma, naprawdę nie ma powodów do optymizmu. Był szczyt pralinkowy w 2003 roku.
A panie profesorze,